Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. Jesteśmy dzisiaj, proszę Państwa, gdzie my jesteśmy? No na górze, Złotej Górze. Tutaj jest dzisiaj święto truskawkobrania, mamy niedzielę. Niedziela jest 22 bodajże czerwca i święto truskawkobrania. Parkingi to zrobili na polu, nawet 15 zł kosztuje parking. To nie są żadne kizimizi, to proszę Państwa, trzeba płacić za pobyt na tym parkingu. A tu mamy, dzień dobry. O, Telewizja Polska przyszła. Tutaj idziemy do góry. Proszę, weź. No i co my tu mamy? Proszę Państwa, truskawki oczywiście są. No. Tu mamy, proszę Państwa, jakieś takie różne do ogrodu, tak, to są elementy. Ale proszę mi nie wchodzić w kadr, proszę pana, bo ja tu robię reportaż. Proszę Państwa, dla Pomorskiej Telewizji Narodowej. Dzień dobry pani. Sama pani rzeźbi to? Aha, i to, i takiego koszyka to się długo robi?
No tak, w sumie tak.
Co?
Tak.
Ile to trzeba poświęcić czasu?
Koszyk, jeżeli jest zalany, to 2 tygodnie minimum, żeby on wysechł.
Ale...
Później dodatkowo jeszcze malujemy.
Aha. Czyli są formy jakieś?
To są formy, ale malowanie jest ręczne.
No to wiadomo. I gdzie to macie to?
Mazury.
Na Mazurach miejscowość w Działdowie.
Mazury Działdowo. Działdowo, okolice Działdowa.
Aha. A jak pani godność?
Kobylińska.
Dziękuję. A imię?
Anna.
Anna, dziękujemy. No tutaj mamy różne dziewczyny, ławeczki, to wszystko do ogródka można sobie wstawić i mieć ładnie. Idziemy dalej. To proszę Państwa, no, truskawka z Kaszub, no to jest bardzo ważne. Nie ma jak truskawka z Kaszub, bo wiadomo, że truskawki z Kaszub są najlepsze, prawda? Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Czy truskawki z Kaszub są najlepsze?
Oczywiście, że tak.
A dlaczego? Niech pan walory ich powie.
Mają najlepszą pogodę tutaj.
Głośniej, głośniej.
Mają najlepszą pogodę.
Pogodę mają?
Słońca dużo.
Aha. I jak długo jeszcze będzie to truskawkobranie trwało u was? Ile to się, do którego?
Dzisiaj się kończy.
Dzisiaj ostatni dzień?
Tak jest.
I potem co, już nie będzie truskawek?
Nie?
Wszystkie przestają owocować.
Wtedy nie, ale jest tutaj zawsze, bo tu ten punkt Złota Góra tutaj, ten punkt, to jest tutaj zawsze sprzedawana truskawka i wszyscy z okolicy tutaj rolnicy sprzedają tutaj obok na parkingu, no.
Głośniej, głośniej. Złota Góra. Właśnie tutaj. Kto mówił?
Kuba, Jakub.
Po ile masz truskawkę?
20 za kilogram.
Za kilo.
Tak jest.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Czy pani piękna powie, co to za truskawki są? Jaki gatunek?
Truskawka to jest rumba.
Jaka?
Rumba.
Rumba, aha, rumba. I proszę panią, i wy sami to hodujecie?
Tak, razem z mężem mamy plantację i...
Ile taka plantacja wyciąga truskawek w ciągu sezonu?
Ojej, to takie szczegółowe pytania do męża.
Ale nie, no ile to no, kilogramów, ton, nie wiem jak to się liczy.
To ciężko mi to ocenić, to mąż tam nadzoruje, tak?
Na rocznie. Mąż nadzoruje, pani tylko sprzedaje.
Tak, tak jest. To, co mąż wyprodukuje, to sprzeda.
Aha. I co, biorą?
Tak, tak, są chętni.
A po ile pani ma?
Za koszyk jest 40 zł.
4 dychy za koszyk, czyli po dwie dychy za...
Tak. Pojemniczek jest kilogramowy, 20 zł.
Po dwie dychy.
Tak.
Przepraszam bardzo, przepraszam pani. Idziemy dalej. Truskawka z Kaszub, następna. Dzień dobry pani. Co to pani za truskawki ma?
Kaszubska Werni.
Jak się nazywa?
Werni.
Werglik, aha. No to już trzeci gatunek macie. Tak widać tu. A cena?
40 zł za koszyk.
Za pełen koszyk.
Tak.
Ale koszyk trzeba płacić osobno czy nie?
Też, ale również możemy przysypać do siatki.
Wymienić też można.
Też można.
Dobra. Idziemy dalej. Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu oferuje za truskawki? Jaki gatunek?
Werni, najsłodsza truskawka na Kaszubach.
Pani też najsłodsza pewnie.
Ja jestem słodka, koleżanka słodka.
A, i truskawka. Wszystko słodkie macie.
Wszystko słodkie. Jak Kaszubki są wszystkie słodkie.
Jasne, dobra. No super. No i co? I biorą?
Biorą, cały
Biorą, biorą.
Ale macie...
rok czekają na naszą truskawkę.
A macie całe pole swoje?
Mamy.
I ile tego pola?
3,5 hektara.
3 hektary.
I ile z tego wychodzi tak na sezon tych truskawek?
Oj, no w tym roku bardzo mało.
Ile można uzbierać, no?
W tym roku bardzo mało.
Sami zbieracie czy zatrudniacie ludzi?
Zatrudniamy,
No, Ukraińców?
Zatrudniamy dużo.
Same też zbieramy.
Tak.
Same też, no wiadomo. Tymi rączkami.
Zbieramy z...
Tak.
No widzi pan.
<laughs> No dobra, kto mówił jak na imię?
Kasia.
Natalia.
Natalia, dziękuję.
Proszę.
Idziemy dalej. Tu też mamy truskawki kaszubskie. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa. Jaki gatunek truskawek pani oferuje tu dzisiaj?
Rumba.
Jak?
Rumba.
Rumba, rumba, aha, to już tam gdzieś, przepraszam, gdzieś była ten, na Kaszubach najlepsza, powiada pani.
Najlepsza. Na Kaszubach.
Można spróbować?
Proszę bardzo.
Proszę panią, rumba, a to co to jest w tych kubkach?
Taki mus truskawkowy.
Aha, sama pani robi?
Same truskawki. Tak, w domu robimy.
No a macie duże pole? Z tymi truskawkami ile hektarów?
Tak, mamy plantację.
Ile hektarów taka?
Około 2.
Dwóch. I ile tego truskawka wyjdzie tak na sezon? Dużo się nazbiera?
No trochę jest, no, nie da się tego przeliczyć.
No ile? Nie na kilogramy?
Nie da się tego tak przeliczyć.
Dobra, dziękuję. Kto mówił?
Paulina. Dziękuję.
Paulina z rumbą. Dobra. Tutaj mamy koszyki po 35 zł, czyli taniej. A dlaczego pani ma taniej? Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
No tak mamy.
Robicie konkurencję, tak? Trzeba, trzeba, no trzeba.
No znaczy się, mamy swoje truskawki, no i mamy taniej.
Każdy swój towar sprzedaje tak jak chce.
Ceny są umowne przecież, nie?
No.
No. A czy truskawki, te ciasto truskawkowe, tak?
Tak, ciasto truskawkowe.
Sama pani robiła?
Tak.
No dobrze. I dużo tych truskawek pani produkuje tak w rok, w sezonie?
No, każdego roku mamy.
Ale ile tych truskawek? Tona, dwie?
No trudno mi powiedzieć.
Nie liczyła pani.
No w tym roku aż tak dużo nie ma, bo część też zmarzło.
Pomarzło trochę.
Pomarzło.
Ale pani nie zmarzła.
Nie, ja nie.
Nie. Jak to mówił?
Ja nie zmarzłam.
Kto mówił?
Zaborowska Regina.
Dziękuję. Idziemy dalej. Tu mamy po 35. Przepraszam. Dzień dobry pani. Co pani tu sprzedaje? Wszyscy mają truskawki, pani ma czereśnie, proszę panią.
Czereśnie.
35 zł to tyle samo co truskawka prawie.
I tu mamy 50.
Jeszcze 5 dychów.
Inna odmiana.
Znaczy droższa odmiana. Znaczy się droższa. Rozumiem, a jak tam te czereśnie obroziły w tym roku? Czy pomarzły?
Niektórym pomarzły, niektórym nie.
Niektórym, to zależy w którym terenie. Można spróbować?
Proszę śmiało.
No kupują? Kupują. Dzień dobry panu.
Dobry, dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tu oferujesz? Oprócz czosnku.
Pomidory, majeranek, mogę jeszcze raz prosić?
A truskawek nie ma.
Nie?
Koperek jest, o. Duże pęczki. Po koperku są wiatry podobno. Tak mówią. I pomidory jakie malinowe?
Malinowe.
Po ile?
Po 11 zł.
A to co to jest to?
10,50. Majeranek.
Majeranek, proszę. Majeranek jest też, przepraszam. Tutaj mamy jeżówka biała, jeżówka, jeżówka pomarańczowa i jarzmianka. Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa. Co pani oferuje tutaj? No trzeba mówić, no. Przecież to jest reklama dla... Ale nie szkodzi, mąż też jest potrzebny. Gdzie? Tamten? Męża się wstydzi. Dzień dobry panu. Ta pani mówi, że mąż może coś powiedzieć. No dobra, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Co pan tu oferujesz, panie, dzisiaj?
Byliny przede wszystkim.
Byliny. Nie ma truskawek.
Nie, truskawki są jak najbardziej, też są.
Ale u pana.
A u mnie są same bylinki. Jeżówki, rudbeki, lawenda, szałwia.
Bylinki, tak. I co? Na działkę sobie można wziąć.
Jak najbardziej. Do każdego ogrodu skomponowania.
Żeby posadzić. No bo ja też mam ogród, ale wie pan, ja tam już nic nie sadzę, tylko trawa sama rośnie.
Sama też nie rośnie, bo też trzeba podlewać, nie?
I kosić, nie?
I kosić, dokładnie.
No a te to wymagają podlewania jakieś. Lawenda, o, lawenda jest dobra, na komary jest dobra podobno.
Lawenda najmniej, na komary jak najbardziej.
Aha. Czyli komary to do pana nie przylecą.
Nie, do mnie komary nie przylatują.
Spokojnie. To ci pan ma dobrze, pan.
<laughs> Nie gryzie mnie nic w każdym razie.
A u mnie są. Nic pana nie gryza. A żona? Nie podgryza.
Też nie, nie, nie podgryza.
Kto mówi? Kto mówił?
Wojciech Kołaczyński.
Skąd?
Szkółka z Włocławka.
Włocławek.
Okolice Włocławka.
To pan aż tu z Włocławka przyleciał.
Tak jest.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Komekraft Kasia, Kasia. To jest Kasia. Dzień dobry, Kasiu. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co ty to oferujesz, Kasiu?
Tutaj macie Państwo też kod QR na Instagram. Super, dziękuję uprzejmie. Co oferuję?
Co?
Oferuję świece sojowe i gips polimerowy. Wszystko ręcznie robione, produkowane przeze mnie, tak jest w domowej, tymi rękoma.
Sama robisz? Tak? Tymi ręcami? Tem robisz tak. No dobra.
Produkowane w domowym zaciszu z ogromną pasją i przyjemnością.
Rozumiem. I córka pomaga?
Pomaga. Pomagasz?
Pomaga. No, no dobra, a te świece sojowe to dlaczego sojowe?
Dlaczego sojowe? Bo sojowe świece są dużo zdrowsze niż parafina, mają dużo lepsze właściwości.
Mhm.
Nie kopcą i nie są rakotwórcze.
A skąd bierzesz te parafiny? Skąd to?
Skąd biorę soję? Kupuję w hurtowniach specjalistycznych.
Soję. A parafina?
Nie, z parafiny nie korzystam, nie mam do czynienia z parafiną, to jest tylko i wyłącznie wosk sojowy.
Sojowe. Dobra, dziękuję. A skąd jesteś?
Warzenko, okolice Tokar, Tuchomia.
Powodzenia. Tutaj mamy picia, picia, picia w bród. Różne picia. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy to oferujecie?
Proszę?
Co wy to oferujecie?
A to co widać?
No ale może pan coś powie, no bo to widać, to widać.
Ja jestem tylko taki pan.
A to pan tylko siedzi.
Ja tylko tu siedzę, kurczę.
Oj, dobra, dobra. Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu oferuje na tym stoisku?
Dzień dobry. Wszystko szyję ręcznie, sama.
Sama.
Lniane, naturalne produkty.
Len.
Len.
Czysty polski leń.
No nie tylko, ale przewaga.
Aha.
Torby, serwety, obrusy.
A gdzie ten warsztat pani posiada?
W Chojnicach.
Chojnica. Aha, to na Kaszebach.
Tak, z Chojnic. Kaszeby.
Wtedy jo. No to powiedzieć mi, jak ma na imię?
Kasia.
Kasia, dziękuję.
Pozdrawiam.
Powodzenia. O, tutaj mamy chleba z masłem, dostaniemy? Chleba z masłem, czy tylko ze smalcem?
Ze smalcem.
Bo kurde, nigdy nie ma masła. No chleba z masłem dałabym, ale zjadłam sama. Zjadła pani sama?
Nie.
A co to za chleby? Z jakiej piekarni?
Z Żukowa.
Żukowa pani tutaj oferuje. I co tu jeszcze? Serki, oscypki też Żukowa? Czy z górskie?
Nie, nie, to jest górskie.
Górskie, tak? I co pani takie pajdy robi?
Tak.
I jedzą?
Jedzą.
No. A ile to kosztuje taka pajdu?
10 zł.
O, dychasz. A chleb taki ile kosztuje taki o?
24.
A, to jest ile? 2 kilo?
No, niecałe.
No, a kto mówił? Kto mówił?
Kucharz, piekarz.
Ale nie kto mówił, mówię teraz. Jak na imię?
Agnieszka.
Agnieszka, no cześć, przepraszam bardzo.
Dzień dobry panu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tu oferujesz na tym stoisku dzisiaj? Co? Co macie? No trzeba powiedzieć. Wędliny, tak? A skąd wy jesteście? Skąd jesteście? Skąd przyjechaliście? A z Litwy, ojczyzna moja. No byłem ostatnio w tym, na Litwie. No i co? I tak, i tu przyjeżdżacie często do Polski? To kupują te towary? Kupują towary. Co to jest w środku? To 15 zeta? Takie coś kosztuje? A, 100 gram, 100 gram. Jo, kiełbasy są różne. Litewskie. O, a taki chlebek ile kosztuje? Chlebek? 48. Dobra, dziękuję. Litwo, ojczyzna. Jesteś jak zdrowie. Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu oferujecie na tym stoisku dzisiaj? No ja nie wiem co zawsze pani, ja tu jestem pierwszy raz, więc się pytam. Robię wam reklamę przecież. Żeby wiadomo było, po co przyjechać. No panie, kto nie potrzebuje dziś reklamy?
Nie potrzebujemy, naprawdę. Dziękujemy.
No panie, no jest pan w miejscu publicznym na bazarze, no. Dzień dobry. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu oferuje dzisiaj?
Same dobre swojskie rzeczy, proszę.
Bardzo same dobre rzeczy.
Jadła pani?
Bardzo wszystko smakuje.
A co to jest? Salceson? Można spróbować salcesona?
Kaszanka z gryczaną.
Wszystko można, jak najbardziej. Same dobre swojskie rzeczy.
A
Poproszę ten biały salceson.
to salceson biały, tak?
Czy taki kawałek jak trzymam?
Tak, bez tego, wie pan, bez kminku, bo ja nie lubię z kminkiem.
Dobra. Zjadłem pani kawałek. A, bez kminku, aha.
A i bardzo dobry.
Kiełbasa też.
Ale pasztet jaki dobry, kaszaneczka.
A po ile ta pasztatuwa?
Pasztetowa 38.
Mhm. Kiełbaska jest smalec. Przepraszam. Dzień dobry pani. Co pani tutaj dziarga na tych drutach? Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
No dzień dobry, dzień dobry. No proszę pana, u mnie na stoisku same szydełkowe rzeczy. Od chust ręcznie robionych torebek.
Ciągle pani na szydełku.
Tak, na szydełku.
Robi sama?
Tak, dziergam.
Sama to robi?
Tak, tak.
Czapeczki też? Mhm. No i taką czapeczkę to się długo robi?
To zależy jaką ma się wprawę, no ale
No ale tak pani, no ja mówię o pani.
godzinę, półtorej.
Półtorej godziny trzeba robić, no. Ile kosztuje taka czapeczka?
100 zł kapelusik.
Stówka.
Czapeczka 120, zależy jakie.
A gdzie pani ten warsztat ma?
W domu.
No ale gdzie?
<laughs> Gdańsku.
W Gdańsku, Gdańska pani jest też, aha. No dobra, to było wszystkiego dobrego, powodzenia. Idziemy dalej. Przepraszam. Frytka zakręcona. Ziemniaki robią, zakręcają. Co tu mają? Kola, kola, kiwi, kiwi.
Gofry. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Co wy tu oferujecie dzisiaj na tym stoisku?
Grzyby, jagody, truskawki,
Też? Ale byliście w lesie na grzybach?
lemoniadę, lody, co, czego dusza pragnie?
Ale byliście na grzybach rano?
Tak, tu zbieraliśmy przed chwilą, szef właśnie obiera prawdziwki i kurki.
Kurki też. No i dobrze.
Tak powinno być.
Która najwięcej nazbierała dziewczyna?
Ta dziewczyna najwięcej, bo ona najwyżej stoi i najwięcej widzi.
Ale się musi na nisko schylać.
Tak, i nisko się schyla i same kurki ona zbiera, same kurki.
Nisko schylać. O, lody mają, lody.
I mamy lodu jeszcze do chłodu.
No, zimno. Tutaj mamy oscypki z Podhala. Tutaj też coś mamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zeptera mamy tutaj, tak?
Tak.
Witam, Pomorska Telewizja Narodowa. Ja myślałem, że tylko truskawki, a zeptera też macie.
Ale truskawki my też mamy.
A my macie. No to dobrze.
Proszę się poczęstować.
A to dziękuję, spróbuję.
Proszę bardzo.
No bo niby truskawkobranie jest, a tu jakiś zepter się znalazł.
Tak, ale truskawki mamy.
Wczoraj też byliśmy.
Tak? No nie wiem, ja wczoraj nie byłem.
Tak, wczoraj też byliśmy.
Byliśmy na dole. To pan nas nie widział, do nas pan nie dotarł.
Może pan sfilmować Zeptera.
Nie było mnie tu.
No właśnie. Nie, tam pana nie było na dole, bo my dopiero dzisiaj tu jesteśmy.
Ja będę na dole. Dobra, dziękuję.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Ale pan nas filmuje czy nie?
Oczywiście.
O,
No jak takie gwiazdy nie filmować?
A w jakiej telewizji będziemy?
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, zapraszam.
Pięknie.
Zeptery tak mają takie, o.
Takie o.
A ile taki zepter kosztuje?
Ten na przykład 2,5 tysiąca patelnia.
Patelnia. Tylko. A tamta?
A ta 1600.
A z czego ona? Ze srebra czy?
Jak to ze srebra?
Z czego ona zrobiona?
Z metalu.
Ale jaki? Nierdzewna?
Nierdzewna, tak oczywiście. <laughs> Jezus.
Kto mówił? Jak na imię?
Halina.
A, Alina. Dobra. Idziemy, tutaj mamy. Znowu robimy kompleciki na szydełku. Czapka. Dzień dobry, sama pani to robi?
No oczywiście, że tak.
Na szydełku?
Na szydełku.
I co? Długo się robi taką czapeczkę, taką czapkę?
O, bardzo długo.
Ile to trzeba poświęcić czasu?
O, cały dzień czasami.
Cały dzień?
Zależy, wie pan,
Bo tam jedna pani mówiła, że w godzinę robi taką.
zależy jak często się odrywam, nie?
Aha.
Jak gotuję, sprzątam cały dzień, a nawet i dwa.
No wiadomo, z przerwami to dłuży. No, a gdzie pani to robi, te czapeczki? Warsztat gdzie jest?
W swoim domowym.
No ale gdzie? W jakim mieście?
Koło Pruszcza Gdańskiego.
Przy Pruszczu tam gdzieś. Dobra, dziękuję. Kto mówił? Jak na imię?
Emilia.
Hej. A tutaj mamy ikony. O, proszę bardzo, to tylko takie... Oczywiście ja jestem reporterem Pomorskiej Telewizji Narodowej. Dlaczego mam nie nagrywać? Jest impreza? Jest, no. Proszę? Nie rozumiem. Proszę panią, a sam jestem nieznany, proszę wpisać i pani mnie w internecie zobaczy od razu. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Ja się nie muszę identyfikować, mnie większość ludzi zna.
Słucham? Pani ma jakieś pretensje nieuzasadnione. Powinna pani się cieszyć, że reklamy robię. Dzień dobry, co pani tu sprzedają? Jeśli chcesz, Avon tutaj się sprzedaje, aha. To taka sprzedaż bezpośrednia z Avonu. Dobra, to idziemy dalej. Tutaj mamy coś do żarcia, o. KGW, Koło Gospodyń Wiejskich oczywiście. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co tam gospodynie uszykowały dzisiaj?
Jezus Maria.
Spokojnie, spokojnie, pomału.
Boże kochany, jeszcze telewizja dzisiaj gdańska.
Bo się fartuszek zabrudzi. No a co?
Co my mamy dzisiaj naszykowane? Do jedzenia przede wszystkim polecamy racuszki z truskawkami, z musikiem truskawkowym, z naszych własnych regionalnych truskawek.
No co macie? Racuszki dobre są. O, proszę. A tam
Polecamy placuszki ziemniaczane, polecamy pierogi z truskawkami.
też z truskawkami, oczywiście.
Oczywiście, bo truskawkowy czas.
No.
Polecamy, no oczywiście tradycyjna pajda chleba. Mamy ciasta przepyszne, no tak smakowało, że już prawie truskawkowych nie ma, ale były truskawkowe ciasta.
Aha. Wszystko zjedli.
Wszystko, wszystko było tak pyszne.
To bardzo dobrze świadczy o was. I no to niech pani powie, skąd wy jesteście.
Oczywiście z Gowidlina.
A gdzie ten Gowidlino się leży?
Gowidlino leży w pępku świata, to jest cud natury, perełka nasza.
No. No.
Także gdzie to jest?
Gdzie to jest? No. Jak tam trafić?
Za Sierakowicami.
A, ze Sierakowicami, na Kaszebach.
No, na Kaszebach.
Wtedy jo. No, kto mówił?
Tak jo. Mówiła Jolanta Dyszewska, gospodyń wiejski Gowidlino Jezioranki.
Ahoj. Cześć. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu szykujesz?
Co ja, drogi panie, szykuję? Same pyszności, zobacz pan sam.
Gospodyni, kolonia. No.
Na ten moment gofry.
Gofry będą.
Tak.
Co pani tam nakłada na nie?
Na nie tutaj dżem malinowy, śliwkowy i truskawkowy.
Malinowy. I tym się można najeść?
Co można?
Najeść się tym?
To znaczy można podjeść.
Czy się najeść, czy się nalizać?
Można degustować.
Degustator.
Teraz z tymi dodatkami 7 zł.
A,
Jeszcze sernik na wynos.
I 7.
to trzeba kupować, a nie degustować.
No to degustacja i kupowanie, no to ten w parze idzie.
No niekoniecznie, bo różnie to bywa. Ja byłem ostatnio na otwarciu ronda Andrzeja Leppera, to koło gospodyń wiejskich go serwowało gratis. I to jeszcze mieli jakieś...
Ale co było gratis, drogi panie?
Wszystko, co mieli.
Co 13 zł.
To na wynos.
Wszystko, co mieli, było gratis.
No to reklamówka prosto nie damy i tego, reklamówka i wódź.
Zdrowie. Bigo za chlebem. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Co pani tutaj oferuje za koniki?
Oferujemy dzisiaj warsztaty dla dzieci.
A, warsztaty z konikami takie.
Tak.
I co, będziesz jeździć konikiem? Na koniku? Misia kisia?
Misia podpisała swojego konika.
No widzę, widzę. Misia podpisała.
Pokolorowała go i teraz stroi.
I będzie jechać na koniku.
Tak. Przyczepimy zaraz patyczek i będziemy mieli hobby horsa.
Najlepszy chleb domowy, o.
Tak.
Joanny Reglińskiej. I ile taki chlebek kosztuje?
25 zł.
O, to jest ile? 2 kilo chleb?
Nie. Ponad kilogram, ale...
Dobra. Czekaj. No idź, idź. Ale czekaj, ja się tu napiję sam. Ja mi coś dadzą. Dzień dobry, co pani tu oferuje za gruszki?
To nie są gruszki, to jest tykwa.
No wygląda jak gruszka, proszę panią. Niech pani...
To jest to różnie wygląda.
Jaja pani też ma tutaj w tym?
Oryginalne strusie jaja.
Strusie. To pani hoduje strusie?
Nie, ale robię różne rzeczy. Tu jest w strusim jaju gęsie jajo.
O, proszę, ładne to jest. Dwa jaja w jednym.
Tak.
Super, złośnik go.
Taka baba w Z Mezowa, Myzowszczykarno.
A skąd pani jest? A, Myzowszczyzna. No ładnie. I co? I ta pani takie tu robi też wypalanki?
Tutaj mamy ceramikę.
Ceramiczka też ładnie.
Moja siostra robi piękną ceramikę.
Mogę to wziąć?
Proszę bardzo.
Zobaczymy tam, bo tam będę miał co podpisać w reportażu.
Te tykwy hodujemy sami w ogródku.
Co to jest?
To są tykwy, które rosną.
To tykwy.
Tak.
A, to są tykwy i to tak jak gruszka wygląda.
Tykwy i one rosną u nas w ogródku.
I to się dobrze hoduje?
To znaczy ciepło musi być, nie może dostać mrozu i przede wszystkim muszą dorosnąć.
Ciepło musi być?
One muszą dorosnąć do pewnego wymiaru.
Do wymiaru. Rozumiem.
U nas niestety, ale klimat tak nie pozwala specjalnie.
Dziękuję. Czyli kto mówił?
Kornelia,
Kornelia. A Teresa Pytka to kto? A siostra.
siostra moja, no nie mogła tu dzisiaj być.
No nie mogła. Dziękuję.
Dziękuję również.
Nie wygazuje się.
Dzień dobry, dzień dobry. To z Podhala Oscypki. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu macie w ogóle?
No oscypki, najlepsze.
Same? Same?
Najlepsze na Kaszubach.
Na Kaszubach. <laughs> Dlaczego? A dlaczego jesteście na Kaszubach, górale?
Przyjechali na truskawki.
A, bo wy lubicie truskawki.
Lubimy.
Aha.
Tak nie zdążyli. No.
U was nie urosły jeszcze.
Na Batorego.
Na Batorego, jo. Dobre, dobre. Obłowcze małe. Korbacz, korbacz, co to jest korbacz?
No masz, to jest taki ten.
No, warkocz.
Taki warkocz, no. Makaron.
O, i sam pan te warkocze robisz? No dobrze.
Nie robimy. My nie robimy, bo my nie spali.
Byście nie spali, a kto robi? Żony?
Ci, co śpią.
<laughs> Ja to we śnie robią?
Proszę?
We śnie?
Nie, one robią, a później śpią.
A później śpią.
A my jeździmy i ten.
No. W teren.
Musimy sprzedawać.
No oczywiste.
Ktoś musi sprzedawać.
Kto mówił?
Proszę?
Jak masz na imię?
Ja?
Jo, Juchasie.
Marian.
Marian, cześć.
Zakopane.
O.
Tutaj mamy tabakiery, no bo jak to Kasiepsze bez tabakiery? Musi być tabera. Pan robi sam te tabakiery?
Tak.
I proszę pana, z czego to pan robisz?
Z krowiego rogu.
Z krowiego.
Tak.
A ten duży to też krowi?
No, też od szkockich.
A szkockie krowy. I taka tabakiera to ile tabaki tam się wsadzi?
No różnie, zależy czy jest szeroka. Tak jest woreczek tam wchodzi.
No ja tam kiedyś w turnieju gawędziarzy kaszubskich w Chmielnie to tak zażywałem te tabaki. Nawet czwarte miejsce zażyłem.
Proszę. Zażyjemy.
<laughs> Zażyjemy sobie. Chcemy se zażyć. No dobra. To jaka to jest?
Kaszubska.
Kaszebska.
Idę dalej.
I ile taka tabakiera u pana stoi?
Od 100 zł.
Stówki.
100, 130, 170, 380.
No tak, bo tutaj z gryfem pomorskim. A jak masz na imię?
Łukasz.
I skąd jesteś?
Z Chmielna.
Z Chmielna.
Tak.
<laughs> Pamiętnych... O, Chmielno, widzisz, nogę miałem szytą. Byłem w ośrodku, w czasowym Świt byłem.
O.
I tam sobie w siatkówkę grałem. O. <coughs> Pamiętne czasy. Dzień dobry.
Dobry.
Co wy tu mata?
My mamy ekologiczne czyściwo.
<coughs> Do czego to jest? To czyści?
Do sprzątania wszystko.
Samochód się czyści, czy co? Wszystko można.
Cały dom, psa, kota, siebie.
Plecy też można myć, plecy myć.
Tak, jak najbardziej ściereczka dedykowana.
<coughs> No dobry, dobry.
Tak naprawdę wszystko wyczyści pan tylko i wyłącznie wodą.
No dobra. I skąd to się bierze takie coś? To nasze polskie czy zagraniczne?
Polskę.
Polskie. I z czego to robi to?
Tak, z Krakowa.
Z wełny
Nie, większość to jest jedwab, bawełna. Jest zbudowane to jak ludzki włos. Czyli to po prostu wszystko do siebie chłonie, zostawia w środku i nie przenosimy brudu dalej.
ściąga.
Jedną taką rękawicą zamoczeniem zimnej wody umyjemy 100 metrów kwadratowych.
Czyli rękawice do gara i na ulicę. Można powiedzieć. A skąd pani, gdzie ta firma?
Firma pochodzi z Krakowa. My jesteśmy z Somonina.
Kraków. Dziękuję. Jak masz na imię?
Monika.
Dziękuję. O, idziemy dalej. No jak widać tutaj mają różne takie zakręty anafrytka. Dzień dobry.
Agnieszka zostawiła telefon w samochodzie, dlatego.
Tabakę zażyłem. Tabakę zażyłem, dlatego mam taką brudną. No pozdrawiam wszystkich, Pomorska Telewizja Narodowa. Redaktor Sławomir Ziembiński, dziękuję bardzo dla was z Złotej Góry. O nieopodal Repąszewa. Dzisiaj mamy święto truskawek. Truskawkobranie.